Stawił go celowo.
Żeby tu wrócić?
Tak, że ktoś ukradnie i od razu do zamka.
A co? No jednak w sądzie.
Dziewczyny, nasze pokolenie to tego nie wie. Dzisiaj zegarek kosztuje 5 zł, ale w dawnych czasach zegarek kosztował tyle co pół pensji. Więc kradło się zegarki. Dzisiaj nikt zegarków nie kradnie.
No nie.
Bo są zbyt tanie.
Na 10. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Dnia 27 lutego 2012 roku Sąd Okręgowy w Warszawie, Sąd Ochrony Konkurencji i Konsumentów w składzie tu obecnym, po rozpoznaniu w dzisiejszym w Warszawie na rozprawie sprawy z odwołania Iwony Kwiatkowskiej i Rafała Pejserta przeciwko prezesowi Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów o naruszenie zbiorowych interesów konsumentów i nałożenie kary pieniężnej na skutek odwołania Iwony Kwiatkowskiej i Rafała Pejserta od decyzji prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów z dnia 31 marca 2010 roku nr RWR 6/2010. Punkt pierwszy oddala odwołanie. Punkt drugi zasądza solidarnie od Iwony <clears throat> Kwiatkowskiej i Rafała Pejserta na rzecz prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów kwotę 360 zł tytułem kosztów zastępstwa procesowego. Proszę usiąść. Jeśli chodzi o motywy rozstrzygnięcia, <clears throat> to stosownie do artykułu 24 ust. 1 i ust. 2 punkt 3 ustawy o ochronie konkurencji i konsumentów zakazane jest stosowanie praktyk naruszających zbiorowe interesy konsumentów, przy czym przez jedną z takich praktyk jest bezprawne działanie przedsiębiorcy, w szczególności nieuczciwe praktyki rynkowe. I taką nieuczciwą praktyką rynkową jest m.in. działalność sprzeczna z dobrymi obyczajami i w istotny sposób zniekształcająca lub mogąca zniekształcić zachowanie rynkowe przeciętnego konsumenta przed zawarciem umowy.
Lub też w trakcie zawierania, lub po jego zawarciu. W szczególności dotyczy to działań, które skutkują tym, że zakłócają, że tak powiem, to, w jaki sposób konsument podejmuje decyzję co do zawarcia umowy, a w szczególności dotyczy to sytuacji, kiedy na skutek takich właśnie działań konsument może podjąć decyzję taką, którą w innym przypadku by nie podjął. I w ocenie sądu taka właśnie sytuacja miała miejsce. Otóż konstrukcja strony internetowej prowadzonej przez powodów była tego rodzaju, że w sposób ewidentny eksponowała tylko te elementy, które w gruncie rzeczy odpowiadały wyłącznie pewnym skrajnym zdarzeniom, to znaczy sytuacji, w której konsument zawarł umowę i w ciągu 10 dni, dokładnie w ciągu 10 dni po wykorzystaniu owego limitu 1 gigabajtowego od tej umowy odstąpił. Tylko w takim wypadku treść przekazu zawartego w reklamach i zawartego na stronie internetowej była prawdziwa. Tymczasem zgodnie z ogólnymi, z regulaminem, który przy okazji zawierania, przy okazji tych działań, tak to należy powiedzieć, akceptował użytkownik, konsument, w istocie dochodziło do zawarcia umowy, bowiem zgodnie z paragrafem 4 ustęp 1 poprzez rejestrację danych dochodziło do zawarcia umowy o świadczenie usług. I już w tym momencie użytkownik był wprowadzany w błąd, bowiem z przekazu zawartego na samej stronie internetowej wynikało, iż sama rejestracja wystarcza do korzystania w zakresie 1 gigabajtu poboru danych. W związku z tym już tutaj w ocenie sądu był to element już wprowadzania w błąd. Strona, że tak powiem, zmylona słowem rejestracja, dopiero po dość wnikliwej analizie owego regulaminu była w stanie ustalić, że w rzeczywistości w ten sposób dochodzi do zawarcia umowy. Same zresztą, że tak powiem, towarzyszące czynnościom informacje typu tak, chcę testować, a więc słowo testować oznaczające próbować, sprawdzać, dostosowywać do swoich potrzeb, znaczy weryfikować, o może tak, do swoich potrzeb, no nie jest czymś innym niż w istocie bycie zdecydowanym na korzystanie z takiejż usługi. Zresztą ów 10-dniowy termin odstąpienia od umowy no nie jest tutaj żadną łaską świadczoną przez powodów, bowiem wynika z bezwzględnie obowiązujących przepisów prawa dotyczących zawierania umów drogą elektroniczną.
Dokładnie.
Stąd też w ocenie sądu nie ma najmniejszych wątpliwości co do tego, że zarówno reklamy eksponujące sam fakt owego 1 gigabajtu za darmo w ciągu 10 dni zniekształcał, a w każdym bądź razie mógł zniekształcać, co jest wystarczającą przesłanką dla zakwalifikowania jej jako nieuczciwą praktykę rynkową, wybór konsumenta i stanowiło to w związku z tym niedozwoloną praktykę rynkową, zarówno tę określoną w punkcie pierwszym decyzji, jak też i praktykę określoną w punkcie drugim decyzji, a więc polegająca na wprowadzeniu w błąd co do bezpłatności świadczonych usług. Stwierdzenie tych dwóch praktyk w ocenie sądu uzasadniało, a wręcz obligowało prezesa do nałożenia kary pieniężnej, bowiem, no, jak wynika z orzecznictwa Trybunału Konstytucyjnego na temat kar pieniężnych, w zasadzie stosowanie tychże kar pieniężnych jest warunkiem prawidłowego funkcjonowania państwa prawnego. Sąd w tym składzie pogląd podziela, że brak sankcji za naruszenie prawa jest stanem patologicznym i w zasadzie niweczącym sens istnienia tego prawa. W związku z tym, skoro zostało naruszone prawo, to powinna w związku z tym nastąpić sankcja w postaci nałożonej kary pieniężnej. W ocenie sądu należy wziąć pod uwagę przy jej wymiarze zarówno sam fakt szerokiej skali świadczonych usług, szerokiej oferty, wielokrotność usług, dość długi czas stosowania owej praktyki, a także to, że w ocenie sądu miała ona niewątpliwie charakter działania umyślnego w związku Ponad wszelką wątpliwość ta różnica pomiędzy zapisami regulaminu a konstrukcją reklam, konstrukcją strony internetowej jest tego rodzaju, że nie mogła być tutaj efektem jakiegoś nieświadomego zaniechania przypadku, przypadkowego błędu. Było to w ocenie sądu ponad wszelką wątpliwość działanie świadome i to uzasadnia wymiar kary w tej wysokości, która została nałożona. To wszystko, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.